Witajcie na kanale Mat Ros. W dzisiejszym filmie zajmę się jednym z najciekawszych wątków, które pojawiły się w Jurassic World Dominion. Dotyczą one głównie Isla Sorna i przyszłości uniwersum. Zapraszam. Dolina Bursztynu to miejsce, gdzie korporacja Biosyn prowadziła swoje badania w ośrodku badawczym zwanym Sanktuarium. Właśnie tam znajdowało się aż pięćdziesiąt gatunków różnych prehistorycznych stworzeń. Część z nich należała do samego Biosyn, tak jak na przykład Giganotozaur, Piroraptor czy Terizinozaur. Ale były też te, które korporacja sprowadziła do doliny. W filmie dowiadujemy się od Ramseya Cole'a, że Biosyn przez trzy lata próbował złapać Rexy i w końcu im się to udało. Drugą istotną informacją, którą także przekazuje Ramsey, jest fakt, że Biosyn sprowadzał zwierzęta z Isla Sorna. Lewis Dodgson w rozmowie z Alanem Grantem i Ellie Sattler potwierdził, że Biosyn działał na rynku od lat dziewięćdziesiątych, co wskazuje na to, że kontrolował poczynania InGen i po upadku Jurassic World wykorzystali sytuację, przejmując inicjatywę w dziedzinie genetyki i samych dinozaurów. Kluczową sceną, która jest dowodem na słowa Ramseya i Dodgsona, jest ta, gdzie widzimy Rexy w towarzystwie dwóch innych tyranozaurów. Jak się okazało, są to Buck i Doe, czyli T-Rexy z Zaginionego Świata, które widzieliśmy na Isla Sorna. Co prawda nie wiemy nic o losach Juniora, ale mamy potwierdzenie, że para tyranozaurów przeżyła do czasów Jurassic World Dominion. Strona promująca Dominion, czyli dinotracker kropka com, również kładła duży nacisk na dinozaury z pierwszej trylogii. Pokazali nam między innymi Velociraptory z Jurassic Park trzy, które znajdują się w Ameryce Północnej. Dino Tracker pokazało nam również inne dinozaury z Isla Sorna. Były to Velociraptory, a także tyranozaury, które mieliśmy okazję oglądać w Zaginionym Świecie. Skupmy się na Bucku i Doe. Jak się okazało, tyranozaury zostały schwytane przez Biosyn i przetransportowane do ich sanktuarium przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem.
Jest to o tyle ciekawe, że Biosyn sprowadził parę T-Rexów z Sorny prędzej niż samą Rexy z Ameryki Północnej. Jakie znaczenie dla przyszłości uniwersum może mieć obecność Bucka i Doe? Czy może zostać wykorzystany wątek Isla Sorna, który jest pomijany od czasu, kiedy powstała seria Jurassic World? Dostawaliśmy tylko pojedyncze informacje dotyczące wyspy. Wielu fanów do końca wierzyło, że to właśnie w Dominion zobaczymy Sornę. Jednak tak się nie stało. Przed samym Dominion twórcy podali informację, że powstaną nowe filmy. Może przyszedł czas na Isla Sorna i powrót do spraw z przeszłości. Myślę, że byłoby to dobre rozwiązanie. Trylogia składająca się z wydarzeń po Jurassic Park trzy, a przed Jurassic World? Dlaczego nie? Tutaj twórcy mogliby nam dać obraz tych czternastu lat, które dzielą obie trylogie. Działania na Isla Sorna w tamtym czasie były bardzo intensywne. Można również poruszyć inne wątki dotyczące Biosyn. Isla Sorna ma ogromny potencjał i można to wykorzystać. Wiemy już, że dinozaury żyją obok ludzi, ale co z tym zaginionym światem, którym jest Sorna? Mam nadzieję, że kiedy już doczekamy się nowego filmu, to właśnie z wykorzystaniem tego motywu. To wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Cześć.